MPK SA w Krakowie podejmuje wiele działań, aby tabor autobusowy w Krakowie był nie tylko komfortowy i bezpieczny dla pasażerów, ale także aby był przyjazny dla środowiska. MPK w Krakowie eksploatuje wyłącznie autobusy wyposażone w silniki spełniające co najmniej normę europejską Euro 5. Wśród naszych autobusów są także pojazdy elektryczne, takich autobusów mamy w tej chwili już 26, a także autobusy hybrydowe. Podejmujemy także wiele działań innowacyjnych, między innymi zamontowanie na dachach kilku autobusów paneli fotowoltaicznych. Wśród istotnych działań jest także zakup i eksploatacja autobusów elektrycznych. To Kraków rozpoczął eksploatację tych autobusów bezemisyjnych na regularnych liniach. Te autobusy są doładowywane między jednym kursem a drugim, dzięki czemu wydłuża się możliwość eksploatowania tych autobusów na liniach w Krakowie.
Wodociągi miasta Krakowa dostarczają znakomitej jakości, spełniającą wszelkie normy unijne i krajowe wodę, nadającą się do picia prosto z kranu. Ale wodociągi miasta Krakowa to nie tylko ciesząca się uznaniem kranowianka, ale tak samo innowacyjne projekty, których celem jest poprawa ochrony środowiska naturalnego i komfortu życia mieszkańców. Innowacyjnym projektem wodociągów miasta Krakowa jest pasywna energetycznie oczyszczalnia ścieków. W skrócie mówiąc, jest to zintegrowany system efektywnego zarządzania energią zakładu oczyszczania ścieków Płaszów. Kogeneracja, czyli wykorzystywanie biogazu do produkcji prądu i energii cieplnej, to kolejne odnawialne źródło energii. W tym przypadku oczyszczalnia Płaszów pozyskuje na swoje potrzeby 20% energii elektrycznej i do 100% energii cieplnej. To jeden z wielu innowacyjnych projektów realizowanych przez wodociągi miasta Krakowa.